Cukierek! Co? Najwidoczniej ktoś tu nie przeczytał reguły strony trzydzieści siedem. Nigdy więcej z tobą nie zagram! Włączono tryb cheatów! To niesprawiedliwe!
To niesprawiedliwe!
Tak naprawdę strzelanie przez ściany to jedna z moich ulubionych unikatowych zdolności. Czy mogę się ruszyć o tu, tu lub tu? Czemu nipple? Nazywam się Meeple! Brzmi jak nipple. Jeśli nie potrafisz grać według reguł, to nie możesz grać w ogóle! Uff. Co? Kabum! Udało mi się wygrać? Nie! Nie, nie, nie!
Oszalał, uciekajmy!